Fotel Tune. Specyfikacja produktu. Wsparcie lędźwiowe. Regulacja oparcia. Regulacja wysokości i głębokości siedziska. Podłokietniki 3D. Mechanizm synchroniczny. Regulacja zagłówka. Podstawa jezdna. Jak dopasować fotel do potrzeb i wymagań użytkownika, aby praca na nim była jak najbardziej efektywna i komfortowa. Wyreguluj wsparcie lędźwiowe za pomocą wygodnego pokrętła dostępnego z pozycji siedzącej. Wysokość oparcia wraz z podporą odcinka lędźwiowego dopasujesz poprzez mechanizm zapadkowy. Ustaw wysokość siedziska za pomocą dźwigni umieszczonej po prawej stronie fotela. Uchwytem szufladowym aktywujesz wysuw siedziska. Możesz ustawić podłokietniki w trzech płaszczyznach. Góra, dół. Przód, tył. Wychylenie na boki. Mechanizm synchroniczny pozwala na swobodne kołysanie lub blokadę w kilku pozycjach. Aby zablokować mechanizm, użyj dźwigni umieszczonej po lewej stronie. Dzięki samoważącemu systemowi siła odchylania oparcia automatycznie dostosuje się do Twojej wagi. Gdy zwolnisz dźwignię oparcia, system anti-shock nie pozwoli, abyś został uderzony w plecy. Ustaw wysokość zagłówka, a kąt nachylenia dostosuje się sam, zapewniając Ci odpowiednie podparcie głowy. Podstawa jezdna, wykonana z trwałego nylonu, zapewnia stabilność fotela i bezpieczeństwo użytkowania. Siedzisko i zagłówek tapicerowane tkaniną o wysokiej ścieralności, dostępne w 18 kolorach. Oparcie pokryte przewiewną siatką, dostępne w 8 kolorach. Fotel Tune to ergonomia, wygoda i bezpieczeństwo użytkowania.